Środa, czwarty tydzień zwykły. W pierwszym czytaniu z listu do Hebrajczyków słyszymy takie bardzo mocne zdanie już na samym początku. Jeszcze nie opieraliście się aż do krwi, walcząc przeciw grzechowi. Czy my w ogóle walczymy przeciwko grzechowi? Autor powie, nie musieliście jeszcze tak walczyć, żeby aż krew się polała. A przecież ludzie potrafią przelać swoją krew, żeby bronić swojego miasta, swojej rodziny, swojego państwa. Ludzie potrafią oddać życie, żeby nie przegrać z wrogiem. Dlaczego my, kiedy szatan nas atakuje, kiedy diabeł nas atakuje, dlaczego kiedy pokusy nas atakują, nie walczymy z nimi? Dlaczego nie walczymy z nimi tak, żeby nas bolało? Nie walczymy z nimi tak, żeby nawet krew się polała? Bo nam nie zależy na tym, co bronimy, bo naprawdę chcemy zgrzeszyć, bo naprawdę uważamy, że nic takiego złego nie jest w grzechu. To byłoby piękne, gdybyśmy zaczęli walczyć bardziej nie tyle z ludźmi, walczyć bardziej nie tyle z innymi, walczyć bardziej po prostu z grzechem, z diabłem, z pokusą. Po prostu walczyć, tak jak się walczy o wiele spraw, które są w życiu dla nas cenne. Psalmista zwraca uwagę na to, że Pan Bóg lituje się nad nami, jak ojciec lituje się nad dziećmi, bo wie On, z czegośmy powstali, pamięta, że jesteśmy prochem. Ale nawet jeśli walczymy przeciwko grzechowi, walczymy przeciwko pokusom, upadamy często. Upadamy często i człowiek to przeżywa jako niesamowitą porażkę i przychodzi do Pana Boga, prosząc Go miłosierdzie i ma tę pewność, że to miłosierdzie otrzyma. Nie dlatego, żebyśmy byli zuchwali albo żebyśmy sobie za nic mieli Pana Boga, tylko dlatego, że wiemy, że jesteśmy prochem. Tak walczymy, ale mamy taką słabą naturę, taką słabość w nas, że nie jesteśmy często w stanie, pomimo postanowień, pomimo obietnic, pomimo słuchania Słowa Bożego, pomimo przyjmowania ciała Pana Jezusa, no nie jesteśmy w stanie, popełniamy latami te same grzechy, popełniamy te same błędy, dziwimy się swojej głupocie, grzechowi, ale nie jesteśmy w stanie, bo jesteśmy słabi. I ta świadomość, że Pan Bóg lituje się nad nami, że On wie, że co z tego człowieka, przecież on z prochu powstał, to trudno, żeby był taki jak skała. Jest jakoś taką świadomością pocieszającą, że wiem, że do Pana Boga zawsze mogę przyjść. Ewangelia Marka opowiada nam o tym, jak Jezus wraca do rodzinnego miasta Nazaretu i zaskakująco nie jest tam przyjęty. Powinni go przyjąć jak papieża w Wadowicach. Bardziej nawet jest tam lekceważony i nie może wielu cudów dokonać z powodu ich niedowiarstwa. Zastanawiamy się, co może być przyczyną tego, że ludzie, którzy są bliscy Jezusowi, nie są w stanie Mu wierzyć. Czy dlatego, że Go za blisko znają? Czy dlatego, że jest kimś, na kogo patrzyli całkiem z innej strony, patrzyli jako na sąsiada, jako kolegę, ale nie potrafią zobaczyć w nim kogoś, kto jest mistrzem, kto jest nauczycielem.
To jest bardzo ciekawa Ewangelia, bo pokazuje, że możesz być blisko Pana Boga, możesz być blisko Kościoła, ale coś ci przeszkadza w doświadczeniu wiary, coś ci przeszkadza w otrzymaniu cudów, że masz jakiś stereotyp, że zaczynasz lekceważyć Pana Boga. I tu by warto się naprawdę zastanowić, czy my czasami, którzy słuchamy Słowa Bożego, słuchamy medytacji, którzy jesteśmy bliżej może w Kościele, czy my czasami już nie mamy takiego nastawienia na mieszkańców Nazaretu, że po prostu my to wszystko znamy, nic nas nowego nie zaskoczy, dla nas to nie jest jakieś cudowne i tracimy powoli tą świeżość wiary, jaką ma człowiek, taki, który dopiero po raz pierwszy spotyka się z Jezusem. Co jest powodem mojego niedowiarstwa? Co jest powodem tego, że ja lekceważę Jezusa? Co jest powodem tego, że ten Jezus nie jest po prostu tak mocno działający w moim życiu, jakby mógł? To jest pytanie rzeczywiście na dzisiaj. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.